Witam Państwa 6 maja 2024 roku. Nadzieja to imię, ale także pragnienie. Mówiąc wielka nadzieja, podkreślamy pragnienie sukcesu. Mówiąc niewielka nadzieja, podkreślamy niewielką szansę na jej spełnienie. Niech każdy pozostanie przy swojej nadziei, a my życzymy, aby była wielka. Zapraszam na program Ekovision TV. Konstytucja uchwalona 3 maja 1791 roku regulowała ustrój prawny Rzeczypospolitej obojga narodów. Była pierwszą w Europie i drugą na świecie po konstytucji amerykańskiej spisaną ustawą zasadniczą. Jej celem była likwidacja wad opartego na wolnej elekcji systemu politycznego Rzeczypospolitej.
Święto Konstytucji w Opolu obchodzono bardzo uroczyście. Na Placu Wolności zebrali się mieszkańcy miasta oraz politycy i samorządowcy. W asyście kompanii honorowej wystawionej przez 10. Opolską Brygadę Logistyczną złożono wieńce pod pomnikiem bojowników Opolsko-Śląska Opolskiego. Gościem specjalnym uroczystości był poseł ziemi opolskiej na Sejm RP Tomasz Siemoniak, członek Rady Ministrów, koordynator służb specjalnych.
Radością stajemy tu w Opolu, na placu.
W swoim przemówieniu nawiązał do obecnej sytuacji politycznej w Europie i wskazał na potrzebę wzmocnienia potencjału obronnego naszego kraju.
Mianowicie taki, sama mądrość, same przepisy, samo prawo nie wystarczą. Do niepodległości potrzeba też siły.
Po apelu i złożeniu kwiatów pod pomnikiem uroczystość zakończona została salwą honorową.
Salwą! Ładuj! Salwą! Ładuj! Salwą!
W tym dniu przygotowanych było szereg atrakcji dla mieszkańców i turystów. Pod opolskim ratuszem odbyła się inscenizacja uchwalenia Konstytucji 3 maja, a w ustawionych stoiskach prezentowały się służby mundurowe.
W dniu dzisiejszym w Opolskim Urzędzie Marszałkowskim zostało podpisane porozumienie programowe na lata 2024-2029 Koalicji Obywatelskiej, Śląskich Samorządowców i Polskiego Stronnictwa Ludowego.
Tych wyzwań, które stoją przed województwem opolskim, jest sporo, tak jak tych wyzwań stojących w ogóle przed krajem, przed Europą jest sporo. My na to musimy spojrzeć z jednej strony z perspektywy strategii rozwoju województwa opolskiego, którą nie tak dawno, bo parę lat temu przyjęliśmy na całą dekadę, aż do roku 2030. I tam mamy zapisane te priorytety, które polegają między innymi na tym, aby dbać o dobrą jakość edukacji, aby przyciągać mieszkańców, aby tutaj zostawali z kolei, żeby kolejni przyjeżdżali, bo wiemy, jak wielkim wyzwaniem jest dla nas kwestia demograficzna.
Są też pomysły takich rzeczy nowych, których widzimy, tak jak pan przewodniczący Rafał Bartek dostrzega deficyt pewnych wartości europejskich, czy też tej edukacji proeuropejskiej, więc jest też pomysł ze strony partnera śląskich samorządowców, aby stworzyć dom europejski.
Trzy podmioty, które dzisiaj podpisały umowę koalicyjną. Ja się bardzo cieszę, że mimo wielu kadencji, mimo tej ostatniej niezwykle trudnej kadencji samorządu, kiedy mierzyliśmy się z ogromnymi wyzwaniami, mieszkańcy zadecydowali, żeby jednak powierzyć nam kontynuację tych działań. To pokazuje to, jak skuteczną tworzyliśmy wspólnie koalicję i że mieszkańcy oprócz tych kontynuacji dotychczasowych zadań chcą również widzieć pewną nową jakość, nową świeżość. Dzięki temu my, tworząc trzy koalicje zbudowaną z trzech ugrupowań, dzisiaj podpisując tą umowę programową, pokazujemy jedność, pokazujemy zaufanie do siebie, pokazujemy to, że dalej będziemy budowali nasze województwo dla mieszkańców.
W Społecznym Językowym Liceum Ogólnokształcącym imienia Alberta Einsteina w Opolu została zorganizowana debata, podczas której młodzież dyskutowała na temat sposobu rekrutacji na studia wyższe. Matura czy egzamin wstępny? To temat wiodący dyskusji. Nasza redakcja objęła wydarzenie patronatem medialnym.
Celem debaty jak zawsze jest to, żeby rozbudowali swoje słownictwo, poszerzyli swoją wiedzę, żeby nauczyli się kulturalnej dyskusji, żeby wiedzieli tak naprawdę, jak argumentować swoje zdanie, ale też zdanie, z którym się na przykład nie identyfikują, co w przyszłości zaplusuje na maturze ustnej albo na przykład zaprocentuje podczas egzaminów ustnych na studiach. Przygotowywali się do tego pod moim okiem. Organizowaliśmy cotygodniowe zajęcia, czasami były one 2 razy w tygodniu, żeby mogli się lepiej przygotować. Ćwiczyliśmy różne formy debat i na różne tematy, a na końcu zebrali argumenty w drużynach i dzisiaj przedstawiają. To zawsze stwarza nowe opinie i osobom, które występują, i publiczności. I konkluzja Chyba wynika z tego, kto wygra, prawda? Bo jeżeli wygra drużyna, która woli maturę, no to tutaj oczywiste, jaki jest sens i cel, a jeżeli drużyna, która woli egzaminy wstępne, to też wiemy, że jakby popieramy bardziej te egzaminy.
Taka debata jest zrobiona w celu, żeby przećwiczyć publiczne wystąpienia, żeby dać możliwość takiej argumentacji ludziom i no, żeby mogli się po prostu wypowiedzieć w danej kwestii. Te debaty mają na celu też pokazać taki formalny charakter niektórych wypowiedzi, nauczyć też tego, żeby właśnie zapobiec takim sytuacjom jak te w parlamencie. W ten sposób wyrabiamy jakby swoje zdanie w danej kwestii. Uczymy się też odpowiadać innym, argumentować to. Kierujemy się do kogoś, musimy zachować ten formalny charakter, musimy podać konkretne przykłady i mieć konkretne zdanie w danej sprawie. Na pewno się to przydaje też w tym przypadku.
W dniach od 18 maja do 20 czerwca w Galerii Sztuki Współczesnej w Opolu oraz w Galerii Związku Polskich Artystów Plastyków odbędzie się salon wiosenny, którego celem jest popularyzacja sztuk wizualnych osób związanych z regionem opolskim.
Pokażemy 77 zgłoszeń, no ale też i rekordowo dużo niestety musieliśmy odrzucić, bo odrzuciliśmy 58 zgłoszeń. Także rzeczywiście będzie to największy z tych czterech dotychczasowych salonów w otwartej formule. Jest wielka różnorodność, nawet jeśli chodzi o jakby rodzaje mediów, czyli te nowe media, stare media, one współistnieją ze sobą, tematy też, chociaż jakby co roku zastanawiamy się, czy te tematy, które nas nurtują, będą też dominować. To znaczy zastanawialiśmy się, czy będzie pandemia, zastanawialiśmy się, czy będzie wojna. No okazuje się, że wojna na przykład w tym roku jest obecna, prawda? Chociaż wydawać by się mogło, że już żeśmy się do tej wojny przyzwyczaili, ale jednak ona gdzieś tam w umysłach artystek i artystów jest. Także jest sporo takich prac, które odnoszą się do jakby własnego wnętrza, bo jednak bardzo wiele osób, dla nich sztuka jest przede wszystkim próbą wypowiedzenia tego, co mają we własnym wnętrzu i o czym chcą powiedzieć. Są prace, które odnoszą się do ekologii, to już też tak dość tradycyjnie ten problem jakby globalnego ocieplenia, który gdzieś tam dominuje, na przykład problem jakichś takich stosunków ludzko-zwierzęcych, czy dominacji antropocenu, prawda, to też się gdzieś tam pojawia. Więc wszystkie te takie obowiązujące w tej chwili tematy na pewno są zaznaczone, ale w bardzo różnych proporcjach i w bardzo różny sposób.
Dzieci z publicznego przedszkola nr 25 w Opolu kolejny raz odniosły sukces na międzynarodowym przeglądzie małych form parateatralnych w Warszawie, a nasz operator Wojciech Brzeszczak już drugi raz został wyróżniony za realizację zdjęć do konkursowego spektaklu.
Jest to bardzo profesjonalny przegląd. Przedszkola wcześniej nagrywają spektakle, a profesjonalne jury ocenia reżyserię, scenariusz, sposób wykonania, czyli choreografię, Sposób wypowiadania się dzieci, treści, jakie dany teatrzyk czy przedstawienie wnosi, również sposób nagrania. Wszystkie te elementy są brane przez jury pod uwagę i na tej podstawie no, po prostu jest oceniane. No i jestem niezmiernie dumna z tego powodu, że nasze przedszkole po raz kolejny, bo to w zasadzie już po raz czwarty, a przeglądów było 14, po raz czwarty mamy podium. W tegorocznym przeglądzie została wyróżniona nauczycielka, która była autorką scenariusza, zostały wyróżnione nauczycielki, które reżyserowały ten spektakl, został wyróżniony nasz pan operator, pan Wojciech Brzeszczak i indywidualnie dziecko za odegraną rolę.
Dla mnie, szczerze mówiąc, to jest moje drugie przedstawienie, które zajęło drugie miejsce, a wcześniej po roku mojej pracy zajęłam trzecie miejsce, więc to tak naprawdę jest moje trzecie podium. W każdym przedstawieniu moim chodzi o to, żeby przekazać coś za pomocą dzieci, co nie jest perfekcyjne, a co jest ważne. Dzieci miały się tym bawić i takie było założenie. Każda próba to była zabawa. One same prosiły o próby i ja wiedziałam, że tylko w taki sposób osiągnę sukces, że po prostu wszyscy się będziemy tym bawić tak naprawdę.
W dzisiejszych informacjach to już wszystko. Zapraszam Państwa na dalszą część naszego programu. No i życzę spokojnego wieczoru.
Witam Państwa. Dziś o Polsce, 20 lat Unii Europejskiej, moje refleksje. W Polsce żyje już pokolenie Unii Europejskiej, czyli pokolenie osób, które urodziły się i wchodziły w dorosłość w kraju należącym do wspólnoty. Z ich perspektywy obecność w Unii jest oczywista, tak samo jak swobodne podróżowanie po Europie ze smartfonem w ręku, powszechny dostęp do internetu, nowoczesne dworce i autostrady. Wiele z tych udogodnień jest jednak dobrodziejstwem ostatnich dwóch dekad i osiągnęliśmy je przy znaczącym wsparciu unijnym. Rozszerzenie Unii Europejskiej w 2004 roku było szczególnie ważne, bo największe w historii, bo 10 państw, w tym 8 związanych z byłym blokiem radzieckim, no i oczywiście Polska. To rozszerzenie stanowiło wielki sukces polskiej dyplomacji, która od lat 90. konsekwentnie realizowała ten cel polskiej polityki zagranicznej. Co nam to dało rozszerzenie? Niewątpliwie korzyści ekonomiczne. W 2004 roku produkt krajowy brutto per capita Polski stanowił 40% średniej unijnej, obecnie to 80%.
Otrzymaliśmy 160 miliardów euro z funduszy strukturalnych, 80 miliardów w ramach wspólnej polityki rolnej. Sam udział w jednolitym rynku podniósł nasz PKB o 30%. Polscy eksporterzy w ciągu tych 20 lat prawie ośmiokrotnie zwiększyli wartość eksportu towarów. Do tego napływ zagranicznych inwestycji. Są też niewątpliwe korzyści społeczne, takie jak obywatelstwo unijne, w tym swoboda osiedlania się, podejmowania pracy czy zamieszkiwania, studiowania, swoboda przekraczania granic, czyli Schengen, uznawalność dyplomów i kwalifikacji zawodowych, no i oczywiście Erasmus. Są też korzyści polityczne. Obszar Unii to strefa pokoju i bezpieczeństwa. Ważnym aspektem jest również poprawa standardów ochrony środowiska. A co nam nie wyszło? Chyba te 8 ostatnich lat członkostwa, czyli 2015-2023, kiedy w dużej mierze odizolowaliśmy się politycznie od Unii i zaniechaliśmy wiele ważnych spraw związanych ze strefą euro, czy też budową naszej pozycji w Unii. Ale bądźmy w Unii i dalsze 20 lat to rzecz w rękach młodego pokolenia. Miejmy nadzieję, że będzie dobrze. Dziękuję za uwagę.
Aleksandra Mularz, Opolanka w 120%, podróżniczka. Dobry wieczór, witam.
Dobry wieczór.
Zapomnieliśmy o szaleństwach sylwestrowych, mówię o nas, prawda?
Tak jest.
Nowy rok to już mamy dawno za sobą. Natomiast mieszkańcy państwa środka szykują się do wielkiego balu sylwestrowego.
Tak, do Wielkiego Balu Sylwestrowego może nie nazwałabym to w ten sposób, natomiast do obchodów Nowego Roku to jak najbardziej.
A jak to wygląda u nich? Bo u nas jest północ, korki strzelają szampana i wszyscy witają nowy rok.
Tak jest.
A u nich jak?
No te przygotowania są troszeczkę bardziej złożone, ponieważ przygotowania zaczynają się już przed rozpoczęciem Nowego Roku. W tym roku wypada on 9, Wigilia wypada 9 lutego. Przygotowania polegają na tym, że trzeba oczywiście posprzątać, wygonić te wszystkie złe rzeczy, które się nagromadziły i ugotować, dużo, dużo gotowania, dużo jedzenia i przystroić, przede wszystkim przystroić cały dom, całe otoczenie w kolorze czerwonym.
No właśnie, a dlaczego w czerwonym?
Kolor czerwony jest przede wszystkim takim kolorem, który symbolizuje szczęście, ale jednocześnie wiąże się on też z pewną legendą, w której mówi się, że w czasie Nowego Roku przychodził zawsze straszny potwór, który nazywał się Nien, tak samo jak rok w języku chińskim.
Mhm.
I żeby odstraszyć tego Niena, właśnie trzeba zrobić trzy rzeczy, czyli ubrać się na czerwono i udekorować wszystko na czerwono, ponieważ ten potwór boi się koloru czerwonego, narobić dużo hałasu, stąd też te fajerwerki, petardy i wszystko, co jest takie głośne, oraz ogień.
Mhm. Mhm.
Tak samo właśnie fajerwerki.
W internecie przeczytałem zapowiedź do pani spotkania z czytelnikami, z tymi, którzy chcieli dowiedzieć się trochę o państwie środka.
Mhm. Mhm.
Taki anons. Najpierw zgadza się na wyjazd, a dopiero <laughs> potem pyta dokąd. Z zamiłowania podróżniczka, która uwielbia spontaniczne podróże.
Tak jest. To jest.
Skąd ta Opolanka 120%?
Urodziłam się w Opolu, pochodzę z Opola. Mieszkałam większość życia cały czas mieszkałam w Opolu. Później wyjechałam na studia i właśnie w czasie studiów właśnie wyjechałam do Chin. I w czasie studiów właśnie jakoś tak wyszło, że miałam możliwość zwiedzenia większość krajów Azji Południowo-Wschodniej. No i tak to się później potoczyło, tylko gdzie teraz mam możliwość, to chętnie jadę. Właśnie w rodzinie się ze mnie śmieją, że mówię, trzeba, jak mówi się Ola, jedziemy, ja mówię dobra, a za chwilę, ale poczekaj, gdzie jedziemy?
<laughs> Czyli co, budzi się pani rano i mówi pani, oho, Kambodża.
<laughs> No aż tak to nie. Natomiast jeżeli mieszkało się w Chinach, w sensie w czasie mojego pobytu w Chinach, zupełnie inaczej to wyglądało, ponieważ to jest tak, jakbyśmy chcieli tutaj polecieć na przykład na weekend, nie wiem, do Pragi, do Niemiec, prawda, no to te jak gdyby odległości, te kwoty są też troszeczkę inne i tam też tak to mniej więcej wyglądało.
Do każdego roku przypisane jest zwierzę. Ten rok rozpoczynający się za chwilę 2024 to będzie, o jeśli dobrze pamiętam, rok drewnianego smoka.
Tak jest, dokładnie tak.
Mhm. Skąd takie powiązanie roku ze zwierzęciem?
Z tym też się wiąże legenda, jak to właśnie, tak jest, kolejna legenda, ponieważ w Chinach musimy też zacząć od tego, że chiński Nowy Rok to jest tradycyjne święto i ono jest też nazywane rokiem, ponieważ tak, jest święto wiosny, ponieważ w języku chińskim nazywane jest również Chunjie, czyli właśnie świętem wiosny.
Kolejna. Wiosny.
I jest to rok, jest to, przepraszam, święto, które jest obchodzone w Azji, dlatego bardzo często nazywa się też to księżycowym świętem, ponieważ oparte jest na kalendarzu księżycowym.
Mhm.
A wracając do tych zwierząt, on wiąże się to z legendą, która mówiła, że jadeitowy cesarz, chcąc właśnie odmierzać czas, ogłosił wyścig w czasie swoich urodzin.
Mhm. Mhm.
Wyścig polegał na tym, że zwierzęta miały przepłynąć rzekę i dotrzeć do jego miejsca jak najszybciej. I udało się to jedynie 12 zwierzętom. Dlatego w kalendarzu chińskim mamy 12 zwierząt.
Mhm.
I jest to szczur, jest to bawół, tygrys, królik, smok. Smok jest dopiero piąty właśnie i w tym roku mamy rok smoka. Później mamy węża, konia, owce, Małpę, koguta, psa i świnkę.
O rany. A horoskop chiński podobno budzi zainteresowanie mieszkańców niemal całego globu.
No tutaj akurat ja aż tak bardzo na horoskopach się nie znam, czy to naszym tutaj zachodnim, czy to też właśnie chińskim, ale jest powiedziane, że pomimo tego, że to będzie w tym roku rok smoka, no to wszystkie osoby urodzone w roku smoka powinny się trochę mieć na baczności, <laughs> ponieważ nie będzie to ich rok, ale za to będzie to rok właśnie innych znaków, takich właśnie jak, tak jak przed chwilą Pan przeczytał, bodajże szczura, dobrze pamiętam, i też gdzieś tam lwią przyłóż.
Mhm. Tak, tak. Udane miesiące będzie miał szczur.
Tak jest, tak jest.
My sobie składamy u progu nowego roku, w noc sylwestrową, życzenia zdrowia i tak dalej, i tak dalej. A oni mają takie życzenia. To może być początek nowej ery, o ile będziesz pamiętać o tym, by twoja praca przynosiła korzyści nie tylko tobie, ale całej społeczności, której jesteś częścią. Proszę bardzo.
<laughs> No, <laughs> może i tak być. Znaczy się najczęściej, bo to są takie już, że tak powiem, możliwe, że to są życzenia, które są gdzieś tam wypisywane na, nie wiem, wysyłając najbliższym albo wypisywane gdzieś właśnie w dekoracjach.
Mhm.
Natomiast teraz najczęściej, jeżeli się składa życzenia, to są to życzenia tak jak u nas przede wszystkim szczęśliwego nowego roku, pomyślności, bogactwa.
Mhm.
Zawsze to też jest bardzo ważny aspekt, jeżeli chodzi o życzenia. I jest też dużo rzeczy związanych właśnie z składaniem życzeń. Na przykład jest taka tradycja, że obdarowuje się młodszych pieniędzmi.
Mhm. O.
Tak jest, kiedyś było tradycyjnie, chowało się pieniądze do takich czerwonych kopert, które się nazywały hongbao. Natomiast w dzisiejszych czasach jednak w erze internetu i telefonów komórkowych najczęściej wysyła się takie małe kopertki, ale na aplikacjach mobilnych i w tym momencie jest właśnie, jeżeli to jest bezpośrednio do osoby, to ta osoba dostanie kwotę jakąś konkretną, a jeżeli to jest na grupie, tak samo jak mamy grupy na czatach, to w tym momencie zawsze jest ta walka o te pieniążki, czyli kto szybciej tam kliknie, ile będzie miał tych pieniążków.
Mhm. Mhm. Bardzo się cieszę, że przyjęła Pani nasze zaproszenie, więc o Chinach jeszcze porozmawiamy.
Tak jest.
Porozmawiamy jutro, ale ja mam teraz prośbę do Pani, gdyby Pani po chińsku do naszych słuchaczy i widzów przemówiła. Krótki tekst. Do zobaczenia jutro o 18:00.
新年快乐. I jak jutro? Do zobaczenia jutro?
Jutro do zobaczenia o 18:00, o godzinie 18:00.
<laughs> 明天见.
Krótko.
No 明天见, do zobaczenia jutro.
Aleksandra Mularz, opolanka, podróżniczka do życia w Chinach. Powrócimy jutro. Bardzo dziękuję i do zobaczenia jutro o 18:00.
Dziękuję. Do zobaczenia.
Fotograficzne kalendarium Jurka Stemplewskiego.
Oto przed Państwem panorama placu Kopernika w Opolu przed jego przebudową. Na zdjęciach początki nowej opolskiej tradycji, święto Wojciechowe. Postać świętego Wojciecha jest związana z Opolem chociażby przez legendę o kazaniu na schodach przed kościołem Świętej Matki Boskiej Bolesnej. Tyle krótkiej historii. Wracamy na jarmark. Oto kiermasz staroci, stały element tego święta. Na tym straganie wyroby porcelanowe, maszyna do szycia z czasów PRL-u i egzemplarz Trybuny Ludu obok obrazu Matki Boskiej. Zresztą oferta targu jest znacznie bogatsza, a amatorów na starocie, jak widać, nie brakuje. Nam spodobały się lustra w złotych ramach, jelenie z brązu i kukułki ryczące jak krowy. Uwagę zwracają też zegary i zabytkowe młynki do kawy i pieprzu. Nawet robot kuchenny i tłuczek do mięsa oferuje sprzedawca bez żyrantów, za gotówkę i bez VAT-u. To był handel. A Opolanie oglądali, podziwiali i grosza nie żałowali. Bo taka oferta to tylko na Wojciechowym jarmarku. Organizatorem tego kwietniowego wydarzenia było Opolskie Bractwo Wojciechowe, które powstało w 2006 roku. Tu jeszcze w zgodzie, razem Wojciech Pilarski i kompania. Później, jak to w życiu bywa, bractwo się pokłóciło, nawet podobno do sądu się zaciągnęli. Jesteśmy teraz obok słynnej studni świętego Wojciecha, w której woda, jak głosi legenda, ma niesamowite właściwości lecznicze. Stąd ludzie pili bez opamiętania i jeszcze do domu zabierali. A tu serwowana była nalewka, też o właściwościach leczniczych. I to na dwie nóżki, żeby nie stracić równowagi. Ach, jakież to było smakowite! Niektórzy obrócili w trakcie jarmarku kilka takich flakonów. I zdrowi są do dziś. Głowa ich nie bolała. Do degustacji zachęcały slogany reklamowe, na przykład lepiej z Wojtkami robić barabara, niż czekać, by kłopotów obsiadła cię chmara. Albo lepiej z Wojtkami robić fiku-miku, niż być zbijaną z pantałyku. My też na jarmarku byli i by nie mieć kłopotów, nalewkę pili. A co zobaczyli, w kalendarium po latach uwiecznili.
Łeb mi trochę posiwiał, coś tu i ówdzie zwiotczało, lecz wciąż kocham cię, życie, i jak na szkolnej stołówce wołam mało.